Ewa Kotlewska, witam Państwa. Sprawdźmy, jaka pogoda nastanie wraz z nowym tygodniem. W poniedziałek, 6 lipca, przeważająca część Polski pozostanie w obszarze podwyższonego ciśnienia wyżów znad Rumunii i Holandii. W województwach zachodnich, północnych i centralnych zaznaczy się przemieszczający się z północnego zachodu chłodny front atmosferyczny niżu znad Szwecji. Frontowa strefa gwałtownych burz początkowo da o sobie znać na zachodzie kraju, a po południu również w województwach północnych i w centrum. Dla odmiany w Małopolsce i na Górnym Śląsku będzie najpogodniej. Za frontem napłynie nieco chłodniejsze polarne powietrze, a przed frontem nadal będzie utrzymywała się upalna masa powietrza napływająca z południa Europy. I tak najcieplej ma być we Wrocławiu, w Łodzi, w Warszawie, w Lublinie i w Białymstoku, aż 35 stopni. Najniższa temperatura prognozowana jest dla Gdańska 27. Ciśnienie atmosferyczne jeszcze nieco spadnie i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie 998 hektopaskali. Zachodni i północno-zachodni wiatr będzie umiarkowany, a podczas burz dość silny i silny. Biomet niekorzystny, a na Pomorzu Zachodnim obojętny. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.